Fantastyczne światy oraz kanał Audio Opowieści zapraszają do wysłuchania fragmentu książki Pierzasty wąż, tom pierwszy, Michała Gołkowskiego, wydawnictwo Fabryka Słów. Siarka, skwitował Zahred, pnący się pod górę zboczem wulkanu. Wejście do piekieł! Daliśmy tym zdradzieckim czerwonym małpom poprowadzić się drogą prosto do Królestwa Złego. To nic takiego, żołnierzu. Nic nam się nie stanie, o ile nie... Zaczął, ale nie dokończył. Idący do tej pory u jego nogi pies zaskamlał żałośnie i podkulił ogon, kiedy czubek góry eksplodował jasnopomarańczową chmurą ognia, który rozbryznął się na boki mirandą płynnych kropli, niczym pryskające z tygla złoto. Potężna chmura dymu podniosła się od razu ponad szczytem, siwym warkoczem podrywając ze sobą piach, kurz i zalegający wokół krateru popiół. Dudniący huk nadpłynął ciężką, przelewającą się falą dopiero chwilę później. Uderzył w uszy istną ścianą dźwięku i szarpnął przeponą, na chwilę wybijając dech z płuc. Indianie krzyknęli, kilku padło na ziemię. Palankin z ambasadorem zachwiał się, ale utrzymał na ramionach tragarzy. Koniec świata! Zaskamlał Rodrigo. Panie, ratujcie nas, bo... Urwał, widząc, że kapitan rusza przed siebie. Ziemia wciąż tańczyła i falowała pod nogami. Świat zdawał się cały drżeć. Zahred jednak szedł, niczym urzeczony, wpatrując się w powoli spływającą po stoku góry czarno-czerwoną strugę. Ponad stokami podnosił się rudy pył. Śnieg i lód dosłownie sublimowały, odsłaniając postrzępione skały, z pomiędzy których z sykiem i trzaskiem strzelały w niebo żrące opary. A on szedł, krok za krokiem. Cała ekspedycja wpatrzyła się w samotną sylwetkę człowieka, który maszerował na spotkanie pełzającego ze zbocza skłębionego buro-brązowego tumanu. Wyglądało to, jakby chmury opuściły się na chwilę i połączyły z ziemią, mieszając dwa żywioły, które nie powinny się nigdy spotkać. A jednak teraz tańczyły wspólnie, połączone w objęciach ognia. Wspiął się spory kawałek, zrobiło się znacznie cieplej. Dosłownie o rzut oszczepem od niego powoli płynęła w zagłębieniu skalnym sycząca, trzaskająca rzeka roztopionego kamienia, ponad którą powietrze drżało i falowało od niewysłowionego gorąca. Żar bił w twarz, pachniało rozgrzanymi skałami i popiołem. Zahred uśmiechnął się sam do siebie maniakalnie. A gdyby tak, chwila bólu, dosłownie okamgnienie cierpienia i potem już tak długo upragniony spokój. To miałoby szansę się udać. Spłonąć, zniknąć, zamienić się w pył, ulecieć wraz z gorącym powietrzem ku niebu. Przestać istnieć. Tak, żeby w końcu naprawdę nie zostało nic.
Obejrzał się na ekspedycję, na stojących w oddaleniu od niej dwóch malutkich stąd ludzi. Podniósł rękę i pomachał szeroko, jak człowiek żegnający się przed daleką podróżą. I tak nie miał ani po co, ani też dla kogo żyć. Nie trzymało go tutaj nic, co... Dostrzegł kulącego się w połowie wysokości zbocza szczeniaka. Pies musiał ruszyć za nim, lecz on nie zwrócił na to uwagi. Zwierzę doszło tak daleko, na ile starczyło mu odwagi, rozsądku i zalążka wierności, a potem instynkt samozachowawczy przeważył. Zahred zacisnął usta w wąską kreskę. Raz jeszcze zerknął ku kotłującemu się żywiołowi wulkanu, a potem zaczął schodzić w dół. Czytał Wojciech Cieślawski. Nasze spotkanie dobiegło końca i mam nadzieję, że Ci się podobało. Zachęcam Cię do pozostania z nami na dłużej, więc nie zapomnij subskrybować, komentować i oceniać materiałów. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia.